Dzień dobry, tutaj witam was serdecznie w tym cudownym odcinku, widzowie. Dzisiaj zagramy sobie w Fortnite'a, ale dzisiaj spróbujemy sobie zrobić wina, czyli po prostu spróbujemy zrobić wina, zwyciężyć grę. Tak, taki cel dzisiejszego odcinka jest. Widzowie, jeśli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, dzwonkiem, napiszcie komentarz, a ja zapraszam was do oglądania tego odcinka. Witam was, widzowie, w gierce, właśnie sobie płynę. Właśnie sobie jadę deską na wyspę startową i zobaczmy, gdzie jesteśmy tutaj. Możemy sobie polecieć tutaj, możemy sobie polecieć tutaj. Więc no spokojnie sobie polećmy tutaj. Jest ziomek obok, drugi ziomek obok, trzeci ziomek obok. To lusik. Damy radę. Do góry, do góry, do góry. Bo chyba daleko jest, prawda? A, ja nawet dolecę tam. Nie, nie dolecę, żartowałem. O, taki prank, dobry, dobry prank. Je, dobry prank. Dobra, dobra, szybko, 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 gdzie lecimy? Tu, tu, tu. Tu, czy tu, tu, czy tu, tu, czy tu. Czy tu, czy tu. Chodzimy, tu, czy tu. Dawaj tutaj. Dobra, dobra. Aha, no to fajnie. To za fajnie poleciałem. Muszę odbić trochę dalej. Bo jak tutaj ja polecę, to tutaj nic. Nic, to pewnie zginę na początku. Dobra, tutaj co jest? Pompa! Dzięki, pompo. Tutaj. Kolejna pompa. Dzięki. Ale już mam jedną pompę, więcej nie potrzebuję. Proszę, zostawię, zostawię. Coś, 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 nic. Okej. To był ziomek, więc można go spróbować podjechać jakimś cudem. Nie trafię pompy. 78. Dead. Dobra, pobawimy się troszkę w szamana. FN. Tylko że tutaj nikogo już chyba nie ma. Przestraszyli się mnie. Więc totalny chill out. Zbierzemy sobie macy, wszystko i lecimy po prostu do walki, widzowie. O, ej, widzę, jest ziomek, jest ziomek, jest ziomek, jest ziomek. Tutaj. Zaznaczyłem wam, a widzicie, jak jestem dobry. No, faktycznie jest tutaj ziomek. Dobra, jestem jakiś krzywy w budowaniu. W skakaniu tak samo. Gdzie jesteś, przyjacielu? Tutaj, ale ja też dostałem mocno. Jakoś mocno nie dostałem. Ucieka ziomek. Czemu mi przynosi taki wstyd? Jest mi wstyd, straszny wstyd. Gdzie ty jesteś? Where are you, bro?
Prawdopodobnie nie uciekł w tą stronę, bardziej w tamtą uciekł. No to fajne. To fajnie z ziomkiem pobawiłem się. Powalczyłem, znaczy. Pobawić pobawiłem się. No. Wymienimy sobie na lepszą pompę. Znaczy lepszą po prostu, ja więcej ammo i nie chciałem amunicji tracić. To też jest taki dobry big brain. Prawda, widzę? Widzowie, dostawałem cały czas w plecy od tego ziomka właśnie, który niby uciekł, niby nie. Co za lamus, nie? Co za wstyd, ziomek. Ziomek, przynosisz wstyd, rozumiesz? Dostałeś 30, co teraz? Co i co teraz? Piku, ja sobie przejdę tędy. O! Jednak sobie nie przejdę tędy. Bo jestem za gruby i za wysoki. I co? No chodź, tu jest zejść, ale... Nie bądź baba. Jesteś babą w sumie. Dobra, widzę, nie boimy się. Ale jak taki ziomek ma mnie zabić, to nie wiem, jest mi przykro. Nie, nie ma opcji, że mnie zabijesz. Żartowałem, jednak jest jakaś szansa? Wolisz uciec, bardzo dobrze. O, ale fart, ale fart, ale fart. Ej, jednak nie fart, to jest po prostu zwykły skill, widzowie. To jest po prostu zwykły skill. Ja się nie boję takich gagatków. Mówiłem, że będę walczył. Na szczęście tam go nie ma, więc zdążę sobie pozbierać szybko te macy. I do strefy trzeba, do strefy trzeba. Nie, ale to ziomek jest jakiś, nie wiem, opętany. Teraz tam jest. Chyba, jeżeli dobrze widziałem. Ale chyba źle. Ale chyba dobrze widzę. Sobie podbieram szybko macy. Ja mam w ogóle przewagę, bo on stracił macy, nie potrafi budować, edytować. Więc chyba jestem na wygranej pozycji. Ty, widzu, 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 kroki słyszałem. O, jest tam, ale dostałem złotą pompę w ogóle ze skrzynki, więc i tak czek. Jeśli ja teraz to przegram. Czy on mi jabłko rzucił? Jabłko, tak, jabłko. Też mu rzucimy. Będziemy pokojowi nastawieni. Kapustę mi rzucił ziomek. Masz, trzymaj, bracie. Nie, trzymaj, bracie. Trzymaj się, braciszku. Jo, widzę i właśnie tak się, właśnie, tak, tak się, tak się, tak, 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 tak się kończy, widzę. Jep, tak się kończy właśnie przyjaźń Fortnite. Co? Co tam, braciszku, chciałbyś? On mnie uderzy. Ej, dobra, no ale nie możemy się tak teamować. Dobra już, no luz, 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 luz. Ty, bo nas z gry wywali, stary. Auto, auto, auto. Auto, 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 auto. Jak ten ziomek tu poleci. Stary, my nie możemy się teamować. Czy teamować się możemy, ale nie, nie, nie. No tak, to tak. No tak, no tak, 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 ale nas z gry wywali, stary, nie możemy. Nie możemy, sorry, stary, nie możemy. Nie możemy. Trzeba uciekać od niego, ponieważ jak Epic wykryje, że się teamujemy, albo ktoś, że się teamujemy, to nas z gry wywali. A naszym celem jest wygranie rzeczy. Co tu jest, co macy i temy, wszystko to jest. Wszystko to jest. Wszystko to jest.
Dobra, jest dalej ten ziomek? Ej, żebym przypadkiem ziomków nie pomylił. Żebym go przypadkiem nie zabił. To jest nasz kolega, przyjaciel, ziomek, brat. Widzę, chyba mamy kolejnego gagatka tutaj. Bo cały czas kroki tu było słychać. Ta, weźmy sobie te impulsy. Ta, jest tu ziomek. A to jest jakiś borowik. A ja też jestem takim borowikiem. Człowieku! Człowieku! Dobra, leżysz, braciszku. Fioletowa pompa, ja mam złotą, przyjacielu. O! Dobra, przepraszam, przepraszam, że zabiłem ci kolegę. Kolegę, brata, siostrę, wujka. Człowieku! Wiesz, z kim ty tańczysz? Chyba nie wiem, z kim tańczy, ale co uciekł. To jest auto, to się za dużo dzieje. Pójdę sobie po macy. Dobra, jest tutaj ziomek. Chcesz się bić, czy nie chcesz się bić? Nie wiem, czy to jest właśnie ten nasz przyjaciel, czy to nie jest nasz przyjaciel. Kurde, nie mam pojęcia. Kurde, nie mam bladego pojęcia, naprawdę, naprawdę nie mam pojęcia, widzowie. Dobra, Big Potka, jesteśmy uratowani, więc... Jest luzik, karabin lepszy, dobra, dobra. Dobra. To po prostu, nie wierzę w ziomków. Dobra, dzięki, stary. Jesteś najlepszy. Nie przejmuj się hejtem. Kochamy cię takim, jakim jesteś. Co to było? To był ten ze strony wiatra. Boże. O, i ziomek. To jest ten nasz przyjaciel. To jest nasz przyjaciel, to jest nasz przyjaciel. O kurde. Nie możemy się bić. Znaczy, możemy się bić, ale ja nie chcę go bić, bo to jest nasz brat. Rozumiecie? Bro. Yeah. Dobra, uciekam, uciekam, jak najdalej. Jest top 11, widzę, jest top 11, jest szansa na zrobienie, top 10, przepraszam. Jest szansa na zrobienie Victory Royale. Jest duża szansa. Mamy złotą pompę. Impulsiki mamy. Dobra, o, tutaj się ziomki biją. Chyba wyjdziemy na fair party, co? Cześć, chłopaki. Cześć, chłopaki. Są jakieś boty. Dobra, leżysz, bracie. Ale z kimś się tu klepał. Z kimś się tu bił właśnie i nie wiem właśnie z kim. Albo go zabił może? Nie zabił go. A ty się, chłopie, co ty robisz? Czemu ty się bijesz bez HP?
Powiedz mi, czemu, co ty, ziomek, robisz, że się bijesz bez HP? Wytłumacz mi to, przyjacielu. Ja tego totalnie nie rozumiem, naprawdę, totalnie tego nie rozumiem. Czemu to się tam jest ziomek? Patrz, jak się na mnie czai. Ten ziomek, wiesz, z kim ty walczysz w ogóle? Ja jestem, chłopie, mistrzem w fydycysy, rozumiesz? Je, Peterbot. Bracia, ja bym cię tam podjechał, ale się troszeczkę cykam. Żartowałem, nie boimy się niczego! Człowieku! Widzisz, jak on walczy, a on górą wyjdzie. Ajaj. Dobry zawodnik się nam trafił. Nie, nie będę nic. No co tam? No człowieku, ja sobie tu macy szybko pozbieram. O, to jest zwycięzca! O kurczę, walczymy z zwycięzcą. Nie, dobra, to jest nasz przyjaciel, dobra, mamy wsparcie przyjaciela. To, patrzcie, patrzcie, patrzcie. Mamy wsparcie w przyjacielu. Tylko nie gin, proszę, stary. Brawo! I ja uciekam, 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 uciekam. Będę nie był. Kurde, zabił go! Dobrze, stary, bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Ej, nie, jak będziemy w top 2, ja nie chcę go zabijać. Nie chcę go zabijać, naprawdę nie chcę go zabijać. Się tam z kimś klepie? Proszę, stary, żyj. I lecę, lecę już. Tam jest nasz ziomek. Brawo. Co ja robię? Czemu strzelam w drzewo? Nie mam tego pojęcia. Widzowie, jest top 4. O kurczę, się spociłem. Top 4 na takiej małej. O! Dziękuję, mistrzu Shaolin, że mi dałeś. Nie wiem, tak to bawi. Dobra, jesteśmy dwa, jest 1v1. I co teraz, bracia? I co teraz, bracia? I co teraz? Wiem, co teraz, bracie, co teraz?
Ach, dlaczego z nim emotka? Dobra. Dać mu wina? Kurczę. Stary, muszę cię zabić niestety, przykro mi. Przykro mi, stary, muszę cię zabić. Muszę cię zabić, stary. Przepraszam. Muszę cię zabić, stary, muszę. Mamy to! Mamy winka, mamy winka. Ej, fajny, fajny odcinek. Ej, bardzo fajny mi się wydaje. No dobrze, widzę, to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwonkiem, napiszcie komentarz. A ja się z wami żegnam. Do zobaczenia i cześć.